Witam serdecznie. Chwała Jezusowi Chrystusowi. Chcę Wam coś powiedzieć w Słowie Bożym, w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty, werset czterdziesty drugi jest napisane: Czuwajcie więc, ponieważ nie wiecie, o której godzinie wasz Pan przyjdzie. I teraz proszę Was, zastanówcie się, czy chcecie być gotowi każdego dnia na przyjście Jezusa Chrystusa? Czy każdego dnia chodzicie w duchu i jesteście posłuszni Bogu? Czy jesteście wykonawcami Słowa Bożego? Czy na pierwszym miejscu w waszym życiu jest Bóg, a całą resztę podporządkowaliście już życiu w wierze i trwacie w posłuszeństwie? I jesteście uczniami Jezusa Chrystusa? Wasze życie właśnie tak wygląda? Czy już uporaliście się z wszelkim grzechem w waszym życiu i zły nie ma żadnej władzy nad wami? Czy stoicie w obronie Słowa Bożego i nie ma dla was znaczenia, że ktoś się z was śmieje, gdy wyznajecie swoją wiarę? Czy jeszcze jesteście w miejscu, gdzie sporo pracy przed wami? Ja uważam, że jest to dość długi i trudny proces, żeby zrzucić starego człowieka z siebie i przyoblec się w pełną zbroję Bożą. I zawsze jest coś jeszcze do przepracowania, ale ważne jest to, żebyśmy się nie poddawali i za każdym razem, gdy upadniemy, podnosili się i szli dalej za Jezusem Chrystusem, a Duch Święty będzie przy nas i będzie nam pomagał w każdej sytuacji w naszym życiu. Błogosławię w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Z Bogiem.